W kolejnym odcinku nowej serii. No nie wiem. To jest spadek od dziadka. To jest inny. Zamieniłem się z kuzynem z osady. Bo, bo to mój daleki dziadek i się zamieniliśmy. Jestem w Polsce na osadzie, nie? Się zamieniliśmy. Bo on już, bo on tam odkrył Europę i nie chce tego sprzedawać już. Więc się zamieniliśmy z kuzynem. I tam bo był mój dziadek, zamieniliśmy, jest tak podjarany, napisał. Pisał, że ma kombajn, ale słaby, taki, no taki, taki kiepski, ale powiedziałem, może być, wyzwanie jest. Mam sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, ale to szybko zniknie. Nie inwestuję nic innego, bo się nie opłaca. Bo powiedział, że tu jest dużo oszustw, to jest święty kościół, czyli na mszę będę chodził. Bo jestem chrześcijanem. Idziemy za moim motorku pięknym. Wiem, co tam jest. To chyba tutaj, tak. No i wszystko się zgadza. To się zgadza. Więc. O, o. Zapomniałem, jak zamknąć. Zobaczcie, to jest cudeńka. Jak on tak żyje, współczujmy, jak on tak żyje. Dobra. O, mało kombajn jest, chyba bizon. Rozpoznaję ten header. Ja, że te sztuczne krowy. Nie wiem. Nie, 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 dobra, chyba. Nie wiem, bo tu zaparkuję. Nie wiem, co tak krowy, tu jest drewno, gdzie widzę. A co tu jest? O, sorry. Krzysia. A, a tam jest kibelek, widzicie, dobra, to tu się otworzę. Się powiedziałem, że jestem pszenicą, Ursus i kombajn. No widzowie. No może być ten kombajn. To na szczało zapala. Dobra, no, co tu na spokojnie. No oczywiście, bo nie mówię, że jakiś polski sprzęt. Ma Bizon header. Ma nie mógł innego znaleźć. On ma trzy pola, on się mylę. Ma dwa, jeden jeden trzy, pięć. Jęczmień, a na drugim pszenica. Jeden jest zmienny, ma nie jest, ma o, o, ja tam, ja tam miałem braka. No też miałem, bo to jest łatwe dostępu. Tu jest, nie wiem, Władimirec chyba. Tu ma trzy pół. E, tu jest już pełny, dobra, panie. Kultywator E. Ej, siewnik, ciekawe czy ma przyczep, proszę. Właśnie, i dodałem te sztuczne krowy. Dobra, tylko nie wyprzeraście się. Po prostu takie, co stoją, to mogę być pięćdziesiąt krów. Nie, nie przesracie się, a to są takie sztuczne. <gasps> U, u.
Mam dwie przyczepy. Tutaj chyba pięć tysięcy, bo wiem, bo mój stawka to nie wiem ile ma. Nie, bo to jest spadek od wuja, tak. To jest spadek od wuja. Tu jest to. Mogę się wstrzymać? Tak, nie wezmę się. Dobra, więc to, no to fajnie, że wam pola. Jeszcze mam jedną łąkę, jak pokażę, a to potem wam pokażę. Dzisiaj se, teraz zamówię do sianokosu rzeczy. To tak powiem, to, to ja mam łąkę. Bo sianokosów to mam kosiarki. Są te, ale na jednym na pewno skamują, bo mi poleciało jakiś życie biegam przepraszam, taki i nastało takiej dużo. Ujo, nie, ten kupię. Taki mi polecieli. Tutaj jeszcze ile polecieli mi tylko z grabiarki, ja ten. No, czekaj, nie, bo to jakoś. O, no to mi polecili właśnie tą na tą z grabiarki mi polecili. Tu już mam, a to przyjdzie, bo zapłaciłem to jest osiem tysięcy maszyny. I tak to leci, widzowie, widzowie, kochani moi. Tu jest to moje pole, takie duże, to ile tam rośnie. To jest Matko Boska. Wow, Matko Boska. A to jest autobus. Ale mam, Matko Boska, to jest, o, oj, znowu mam tam pszenica rośnie. Czyli, właśnie, tu mam dom, to jest mój dom. Mogę wejść, ale to mam nie pokazać tego domu, nie wiem czemu. To już to jest moje? Nie, to nie moje. Tu jest pszenica, widać. I to jest moje pole, to jest. Ile ma nawiezienia? Nawiezienie, na, nawiezienie pięćdziesiąt procent. No co tu będę siał? Dajcie więc tak w komentarzu. No i to się, no i to jest wszystko. Żegnamy się, widzowie. Miało być takie szybkie pokazanie. E, potem sobie obornik kupić, planuję sobie kury kupić. Ile mam tych? Dobra, to było na tyle. Pa, pa, widzowie.